Cześć kochani, witam Was serdecznie w najnowszym filmie na moim kanale Trendy Okulary. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o kilku mitach dotyczących badania wzroku. Ze względu na to, że w ostatnim czasie zdarzyło mi się słyszeć kilka opinii od różnych klientów czy pacjentów, myślę, że ten temat jest ważny. Zatem jeżeli interesuje Was badanie wzroku, zapraszam Was serdecznie do oglądania dalej. Mamy tutaj mit pierwszy. Ostatnio usłyszałam od klientki, że różne są opinie dotyczące komputerowego badania wzroku. Klientka usłyszała gdzieś, że w zasadzie komputerowe badanie wzroku wystarczy do tego, aby wykonać okulary. Nie wiem, czy była to prawdziwa sytuacja, prawdziwa opinia, która padła od specjalisty, od, nie wiem, jakiegoś salonu optycznego. Natomiast być może klientka coś źle zrozumiała. Natomiast muszę Wam powiedzieć z całą stanowczością, badanie komputerowe, czyli badanie autorefraktometrem, jest tylko i wyłącznie badaniem wstępnym. Nigdy na podstawie samego wydruku z autorefraktometru nie robimy okularów. Czasem może się zdarzyć, że niektóre salony, szczególnie w galeriach, wystawiają jakby autorefraktometr przed salon, żeby wykonać takie badanie przesiewowe, które ma być jakąś formą przyciągnięcia do salonu marketingu. Natomiast jest to tylko i wyłącznie badanie poglądowe. Bez przymierzenia szkieł, bez jakby takiego najprostszego badania pod tytułem czytanie literek, nie ma możliwości, żeby dobrać okulary i żeby dobrać je prawidłowo, żebyście mieli odpowiedni komfort w okularach. Dlatego jeszcze raz podkreślam, to takie mocno reklamowane i mocno utrwalone w społecznym odbiorze, w społecznej takiej pamięci hasło badania komputerowego, to jest hasło marketingowe. Tutaj badanie komputerowe zawsze będzie tylko wstępem do pełnego badania wzroku. Ok, no to mamy mit drugi. Utrwalony od wielu, wielu lat, słynne oko musi pracować. I niestety do tej pory pacjenci słyszą takie opinie od niektórych specjalistów. Natomiast jest to podobno teoria z lat 70., czyli już mocno, mocno przeterminowana. Jak ja zaczynałam swoją pracę w branży optycznej, czyli ponad 10 lat temu, to już wtedy to był mit i wszyscy wiedzieli o tym, że nie jest to prawda. Natomiast niestety utarło się W takiej wiedzy ogólnej, wiedzy powszechnej właśnie takie hasło: oko musi pracować. Okazało się po wszelkich badaniach, tych badań było kilka i jakby po głębszym zastanowieniu się i głębszej analizie, że wcale nie jest to prawda. Szczególnie niekorygowana krótkowzroczność albo dawanie tak zwanych za słabych okularów może powodować to, że krótkowzroczność będzie postępowała. Więc no, oko musi pracować, nie jest to absolutnie prawda. W tej chwili mamy zasady takie, że korygujemy każdą wadę wzroku. Jeżeli chcielibyście coś więcej dowiedzieć się odnośnie sposobów na hamowanie postępu krótkowzroczności, dajcie mi koniecznie znać w komentarzu. To na pewno za jakiś czas taki film też nagram. Dlatego jeszcze raz mówię, po raz kolejny obalam ten mit. Nie ma czegoś takiego jak oko musi pracować. Jest to absolutnie nieprawda. Ok, no to mit trzeci w takim razie dotyczy zeza. Czasem zdarza mi się słyszeć, że u takiego małego dziecka, nie wiem, półrocznego, rocznego, nie warto iść do okulisty w momencie, kiedy dziecko zezuje, bo to mu przejdzie. Nie jest to prawda. Zawsze jeżeli coś niepokoi Was we wzroku, w oczach czy zachowaniu swojego dziecka, warto to skonsultować z lekarzem. Jeżeli dziecko ma rok i zezuje, no to nie łudźcie się, że samo to przejdzie. Nieleczony zez może doprowadzić do tego, że doprowadzimy do tego, że oko będzie niedowidzące. Możemy doprowadzić do tego, że mózg nam to oko wytłumi i ono po prostu nie będzie już widziało. Dlatego no, nie słuchajcie takich porad związanych z tym, że zez minie, tylko skonsultujcie to ze specjalistą. Wtedy będziecie mieć pewność i będziecie mieć czyste sumienie, że zrobiliście wszystko, co jest możliwe dla zdrowia swojego dziecka. I mamy mit czwarty. Jest to mit może taki, który dopiero się za chwilę może pojawić, ze względu na to, że jakiś czas temu spotkałam się z artykułem odnośnie badania wzroku online. Specjaliści, może nie specjaliści, start-upy pracują nad tym, aby stworzyć właśnie system, który pozwoli na wykonania badania wzroku właśnie przez internet.
I teraz tak, powiem Wam przede wszystkim, że dla mnie jest to zupełnie niemożliwe. Nawet dzisiaj, wczoraj wieczorem pojawił się wpis na moim Instagramie odnośnie takiego badania online. Będzie to działało równie dobrze jak wizyta w formie teleporady u ginekologa, stomatologa czy dentysty. Dentysta, stomatologa to jest to samo. Czy na przykład w takim razie u jakiegoś lekarza, bez którego nie ma możliwości dokonać trafnej diagnozy bez zobaczenia pacjenta. O, na przykład u dermatologa. Wyobraźcie sobie taką wizytę zdalną zatem u lekarza okulisty czy u optometrysty. Ok, jestem w stanie pewne rzeczy wyliczyć, jestem w stanie pewne rzeczy przewidzieć, zrobić jakieś testy, tak? Ułożyć to tak, że teoretycznie jako badanie poglądowe, czy potrzebujecie korekcji, czy nie potrzebujecie korekcji, jestem w stanie to zrobić. Natomiast badanie online przez internet nigdy się nie sprawdzi, bo mamy tutaj bardzo małą, ograniczoną ilość możliwości, jeżeli chodzi o testy. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, mamy także niemożliwość tego kontaktu bezpośredniego z pacjentem, więc pacjent nie założy tych okularów, nie wyjdzie w nich na zewnątrz, nie zobaczy, czy czuje się w nich komfortowo. Nie mamy możliwości wykonania wszelkich testów, do których potrzebne są na przykład specjalne filtry. Nie jesteśmy w stanie kontrolować dokładnie odległości, no bo zawsze wchodzi tutaj błąd pomiaru. No i mnóstwa rzeczy nie jesteśmy po prostu zrobić w formie internetowej. Natomiast jestem pewna, że prędzej czy później ktoś wprowadzi taką możliwość. No i nie łudźcie się, że dzięki temu dobierzecie sobie okulary i będą one dobrze dobrane. Ok, to na dzisiaj myślę, że to są wszystkie mity, o których chciałam Wam opowiedzieć. Myślę, że macie do tego filmu być może jakieś pytania. Jeżeli tak, zadajcie je koniecznie w komentarzach. Jeżeli film był dla Was wartościowy, zachęcam Was do dania łapki w górę. Zasubskrybujcie też koniecznie mój kanał. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!